W Kostrzynie nad Odrą realizowane są nie tylko inwestycje miejskie, ale także rządowe.
Rządowe inwestycje to są budowa mostu na Warcie. Widzimy tą budowę od dłuższego czasu. Mamy zapewnienia wykonawcy, że w tym roku ta budowa się skończy. Bardzo byśmy bardzo wszyscy tego chcieli. Oczywiście, natomiast elementem nie, niezbędnym do tego, aby te zadanie zrealizować, jest niestety takie utrapienie jak prowadzenie ruchu wahadłowego przy tym moście. I to trudno powiedzieć, jak długo będzie ten, ten, ta, ta organizacja ruchu w sposób właśnie ruchu wahadłowego funkcjonować. Natomiast jeżeli by się wydawało, że, że jest to za długo, czy, czy być może było to do uniknięcia, to ja chcę powiedzieć, że jesteśmy w kontakcie z wykonawcą i mogę i to powiedzieć, że wykonawca Wartburg zrobił wszystko, co możliwe, aby ten czas wprowadzania ruchu wahadłowego był jak najkrótszy. My to wiemy, początkowe, początkowy harmonogram wskazywał, że będzie to jeszcze dłużej niż jest w tej chwili. Natomiast teraz wiemy, że zrobili wszystko, co możliwe, aby ten czas był jak najkrótszy. Budowa obwodnicy. Państwo już zapewne słyszeliście, że jest, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad jest na etapie po otwarciu ofert na budowę tejże obwodnicy. Badanie tych ofert, a ich dziesięć jest oferentów, dziesięciu, badanie tych ofert zajmie kilka miesięcy. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku dojdzie do rozstrzygnięcia tegoż przetargu i dalszej realizacji inwestycji. Most na Odrze. Kończą się prace koncepcyjne nad budową tego mostu. Przypomnę, jest umowa międzynarodowa polsko-niemiecka na budowę tego mostu. Jest on bardzo, ta inwestycja jest bardzo mocno umocowana w prawie międzynarodowym i w tej chwili mogę nawet powiedzieć i to, że nie ma możliwości jakby odwrotu od tej, od tej inwestycji. I jeżeli chodzi o pierwszy kwartał i o te najważniejsze informacje, które mam do przekazania, to właśnie takie są.